Idź pokaż tacie delfina. Dobra, wygoniłam to. Tomo, mam nadzieję, że nie będzie słychać, jak skacze. Bo teraz Tomo udaje, że jest delfinem. Witam się dzisiaj z Wami w kolejnym filmie, w kolejnym vlogu.
どうぞどうぞ。
Mieliśmy dzisiaj kilka planów, ale niestety wszystkie zostały odwołane. Najpierw mieliśmy jechać nad rzekę, a w razie brzydkiej pogody mieliśmy mieć gości, no ale niestety jedno i drugie zostało odwołane, bo niestety, jak to się nazywa? Żona brata męża, to jest szwagierka? Nie wiem, kurde, ja nigdy nie wiem, jak się nazywają te, wiecie, te więzy rodzinne gdzieś tam dalej. Szwagierka chyba się rozchorowała, no i niestety odwołali, przez co jakby nasze wszystkie plany zostały wyrzucone do kosza i nie mieliśmy nic specjalnego do zrobienia, bo też w tym samym czasie zbliżają się 3 tajfuny do Japonii, więc pogoda też nas nie rozpieszcza i po prostu nawet sami nie pojechaliśmy na tą rzekę, bo wczoraj było zimno, a dzisiaj jest po prostu duchota i co chwilę pada. Dzisiaj w planach mam ugotowanie ramenu. Pierwszy raz taki od samego początku, więc pokażę Wam, co z tego wyszło. I pojedziemy dzisiaj też do Donki, zobaczyć, co tam w trawie piszczy. No i ewentualnie coś kupimy. No a potem wrócimy do domu i pewnie będziemy się obijać przez resztę dnia, jak się tutaj nie będą, wiecie, bić ze sobą, bo to moi takie mają jakieś takie dziwne zabawy, ja nie wiem, o co im w ogóle chodzi. Z Tomo to tak jakoś tak na spokojnie, a oni tutaj, wiecie, <laughs> bardziej siłowo.
これ捨てて捨てて。これ邪魔だもん。
No, więc zabieram się za robotę i do zoba później.
このまま怖いから。
Tak się bawi Tomo i Take. Ja nie wiem w ogóle, co to są za zabawy.
You ask him to do dolphin tonight.
<laughs> I didn't ask anything. I just say go to that.
Go to the dolphin.
<laughs> I say show, not jump. <laughs> Co malujesz? Co to jest?
Takie lęki. Takie gał.
To nie jest rekin, dinozaur.
Tak.
Rekin to w wodzie mieszka.
No, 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 no. I know, I know, I know, I la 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 la. Huh?
Takie cianko. Smile. <laughs> Okay, put this one here. A więc tutaj mamy już namoczone grzyby shiitake oraz kombu, wodorosty japońskie. I z tego będziemy mieć jakby bazę do zupy, do ramenu. Teraz ja sobie to wstawię na gaz, żeby mi się to zagotowało. I jak już po prostu zacznie mi się gotować, to po prostu wyciągnę te wszystkie składniki, a w międzyczasie zacznę przygotowywać już rzeczy na bulion. Teraz rozgrzeję 3 łyżki oleju sezamowego. Wrzucimy czosnek zgnieciony przez praskę.
Co to jest?
Imbir.
Ginger? What do you call ginger in Polish?
You crazy? Imbir.
Imbir.
<laughs> Imbir. I just told you what is it.
Right, okay, I didn't understand.
<laughs> Teraz wrzucimy zieloną cebulkę. Dużo.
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 Tak. ともくん、おはよう。
おはよう。僕、ともくんです。
あは、僕ともくんです。ポーランド語は？
おいしいともくん。
おいしともくん。In Polish? Jestem?
Jestem Tomo.
ああ、ブラボー。何歳になりましたか？
はい。
何歳？
ともくん、大きい。
何歳？
あ、何歳？ともくんに2。
2じゃない、3でしょ？
ともくんに3、2。
To jest 4. Tyle 3.
3。
これともくんの5。
さあ、3歳。
うん、ともくんの2。
ママかたにとに。
Okay.
ママにラタにじゃしたに。
Okay. どうも。Ile masz lat?
Lat.
3.
3, tak.
<laughs> Brawo.
Masz 3 lata. Tomo ma 3 lata.
Tomasz.
Pomóc mamie?
Ale co ty chcesz mi pomagać?
<laughs>
Co ty chcesz mi pomagać?
Mama お手伝いとも。 Okay. あ、偉い偉い。Wow, the recipe looks already yummy. <laughs>
That's vegetarian version, you know?
うん。とマチチを気をつけて。
Poczekaj, powoli, powoli. Dobra, jedziemy już do Donki. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest, to jest taki sklep po prostu, który przyprawia wszystkich o zawrót głowy, ze względu na to, że jest tam wszystko i nic. I jest dość często tak, że po prostu nie dość, że jest głośno w tym sklepie od samych głośników, na przykład muzyki, która leci, jakieś tam, wiecie, promocje, muzyczka, to często jest też tak, że na jednym regale są na przykład 2 albo 3 telewizory takie małe z reklamą jakiegoś tam produktu, plus gdzieś tam za tobą na przykład jest jakiś głośnik, jest jeden wielki harmider, po prostu każdy głośnik, każdy telewizorek mówi w ogóle o czymś innym. Ale ten sklep jest właśnie popularny wśród na przykład turystów, bo często można znaleźć tam produkty na przykład z innych regionów Japonii. I ja na przykład jak pierwszy raz przyjechałam do Japonii, to Donki był jednym z takich moich ulubionych sklepów, bo na przykład w każdym innym Donki były na przykład inne różne, były różne KitKaty i ja po prostu je nazbierałam i po prostu wszystko potem przywiozłam do domu i robiłam taki jeden po prostu miks właśnie dla znajomych i dla rodziny, właśnie żeby ich podzielić. Więc zamiast na przykład kupować jednej dużej paczki z czymś tam, no to po prostu robiłam takie mini paczki, po prostu przepakowywałam to wszystko. No i te Donki to jest taki sklep po prostu, gdzie naprawdę można znaleźć perełki, ale dość często jest tak, że <laughs> no wyjdziecie się po prostu z bólem głowy. No a tak jak już mówiłam, że nie mamy po prostu planów na ten weekend, bo zostały odwołane, no to stwierdziłam, że a dobra, pojedziemy, to może Wam trochę pokażę, co tam w sklepie słychać.
再生可能エネルギーへの取り組みをもっと迅速に進めるべきだと訴えました。
O, patrz, Pokemony Tomo.
But Alans.
Aladdin, no.
O.
A patrz, Pokeball Tomo.
O Pokemon.
よいしょ。それ何？
これにペッチ。
Pets. This is a pet, ね。
これにグミ。
グミ。 OK。
これペラペラガボに。ここにのペラペラにボール。
ペラペラ何？ペラペラボール？
うん。
スライムじゃな
これもに。
い？ OK。じゃーん。これは？
小さい。
This is cheese snack. Japanese one. This is a sky water. I don't know what it is. It's a
Taste water. Make tasty water.
to taste water with some nutrition to help your body to get hydrated quickly. It's proper Pringles imported. And then from where, I don't know. Maybe US?
Why Japanese one not proper?
Yeah, it's made in US. The Pringles Japan is made from Japanese company.
So what's problem?
Small.
Ah, okay.
<laughs> Not much.
Okay, size is okay, problem.
Yeah, the taste is weak.
Okay.
I
Imported. I like Pringles in abroad. <laughs> And Heineken. Also beer.
Bill.
Beer. Beer.
Yes.
Beer. あ、とも。
Hi.
とも、ちょっと待って。
I said
ビールね。
Where here?
それ立ったのでダメだよ、飲んじゃ。
ここに。
いいね、ほら、こんないっぱい買ったね。
うん。うん、ともくん、単じ方に、ビロに。
ビールは立ったのだ。
うん、ビル肩に肩に。
OK。
はい。
はい、ありがとう。
あ、バイバイ。
パパして、バイバイ。バイバイ。ダダーン。Ramen noodle. This is rich.
Yeah.
Made by Marta. Cześć.
Cześć.
That's a proper appearance. <laughs>
Yeah, tak I already mix.
I already mixed.
Look.
Look.
Look what?
この辺、chicken.
Ale nie chleb.
Not chicken.
To nie chicken, to świnka.
Filohain pig. Look chicken.
It's pork.
Pig to nie chicken.
<laughs> Yo.
Go. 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 Go.
トモくんなバカ。トモくんなバカ。
ともくんわけ。
あ、バカだよ。
ともくんわけ。うわうわうわうわうわ。Go, go, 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 go. Ah! Ah!